Witajcie, po tej stronie DelToro, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Alone in the Dark 5. Okej, witam was już w grze i znowu witam was w grze. Jesteśmy... Kurde. No wiecie, gdzie jesteśmy. Ten wózek stał sobie gdzieś tam z boku, jeżeli go w poprzednim odcinku nie było widać. Obejrzałem sobie kawałek Let's Playera, od którego biorę, wiecie, powiedzmy, podpowiedzi. Oglądam jego odcinki od czasu do czasu, kiedy nie wiem, co zrobić. Jakoś się nazywa Hard 666, H, nie wiem, jakoś tak. No coś podobnego. Ale bardzo fajny gościu, polecam. O. Obejrzałem sobie kawałek jego odcinka tutaj i wiem, co trzeba zrobić. Bo tutaj łaziłem też trochę dłużej i się zastanawiałem, co zrobić tym zbugowanym wózkiem, który dziwnie jeździ. A tu się okazało bardzo proste. Wystarczyło zrobić... podjechać tu. Oczywiście dobrze podjechać tu. O, tak jest bardzo dobrze. Górę. Teraz wysiadamy. Okej, teraz idziemy zrobić ciach. Tu. Tak i... O fuck. A tego już u niego nie widziałem. Najlepsze jest to, że nie mam podpalonych naboi. Więc muszę go zabić młotkiem. Won z tym jęzorem. Tak, bijemy się z nim młotkiem. Zaje kurwa biście. Dobra, wygląda na to, że na chwilę odpuścił. Ale na bardzo krótką chwilę. Kurwa rura. Nie chcę żadnej rury. Jaki unik. O ja pierdzielę. Kurde, co mu? No. Ile można? Szukam miotły. O dobra, teraz to już na pewno padł. Chociaż wiecie, jak to jest z zombiakami. Zawsze lepiej się upewnić, że umarł. Drugi raz. Fajnie. Teraz mamy podpalony kijek. Tak? Tak, mamy podpalony kijek. I biegniemy podpalić zombie. Dziękuję. I teraz co? Teraz wszystko? Hop. Ta. <laughs> Spoko.
A co dostaliśmy? A, super. Zajebiście po prostu. Dobra, ale najpierw przeczytamy zesmańca. Od Sary. O, Sara do nas napisała. W końcu... No dobra, czytajcie sobie sami. Nie wiem, czemu to miało służyć. Może niczemu. O, jest szafka, jest szafka, jest nadzieja. Jest! Jesteśmy uratowani. O, cześć. Słucham ja ciebie. Czego pragniesz? A gdzie? Nie ma. Nie ma plucia w mojej dzielnicy. Czy ta pudelka jest pusta? Nie. Dobra, już się bałem. Okej. Wypierdzielać. Okej. O, tam drugi jest. Yep. Dzięki. Się skampił tamten, patrzcie. Nawet go trafić nie można. Dobra, trudno. Hop, hyc i teraz na górę. Do góry, do góry, do góry. I ciała. Dobrze, że nie trafił. Idź. Au. No ty chujku mały. No. Dobra. Teraz się zastanawiamy, jak tam wejść na górę. Co mamy przy sobie? Znaczy, co mamy pod ręką? Mamy pod ręką drabinę, której raczej niczym nie odczepię. Mamy także pod ręką drugą drabinę na drugą stronę, której też niczym raczej nie odczepię, ani nic z tym to nie... Dobra, chyba się domyślam. Coś tam krzyczą z tyłu, nieważne. La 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 la, nie słyszycie tego. La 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 la. Dobra. No, domyślam się, że już nie chcecie tego słuchać. A, no tak, tym się cofa. Zapomniałem. Dobra. Siup. I czy wyceluję? Dobra. Jedno strącona. Kurde. Won. Dobrze. Teraz ciebie potrzebuję. Ciebie potrzebuję tu. Dobra. Teraz potrzebuję także ciebie. Ciebie potrzebuję trochę wyżej.
Ciebie potrzebuję tu, na tą skrzynkę. O, tu. Ciep. Dzięki. I jeszcze ciebie potrzebuję. <laughs> Ta, lubię takie bugi. Ogólnie lubię w grach bugi z fizyką. To są chyba jedyne bugi, na które nie jestem zły. Bo są dosyć śmieszne czasami. Na przykład, nie wiem, chyba tam w pierwszym moim odcinku z Amnezji też był taki fajny bug. Że skrzynka została nawiedzona i latała mi, kurde, po całym pokoju. O, o to chodziło. Hop. Kurwa. No. Już się bałem. Hop. Kurde! O. Nieładnie. Panie Carnby. <laughs> O je, to jest hardcore. Hop. Kurde, ale wchodź na górę. Dobrze. I tu mamy dźwignię, która robi... O, most. Matko. <laughs> Ale tym wózkiem zabawy zrobili. Czemu go za każdym razem muszę odpalać? Dobra. Ja pierdzielę, jakie ten wózek ma odpały. A, dobra, widzę. Jest. Muszę wyjść, otworzyć drzwi. Oho. Tu się kończy nasza zabawa z wózkiem, na szczęście. I... Do widzenia. Czyżbyśmy teraz wyszli na wolność? Ja pierdzielę, straszne są te z lewej i prawej strony rzeczy różne. Winda! Jak ja kocham windy. Wysoko? Dosyć. Myślałem, że to jakaś szyba. Tak szaro się tam zrobiło. O, tu znowu. Przez to światło. Hop. Lepiej wyskoczyć niż kurde potem. Ale te się otworzą. Jest! Wyszliśmy na dwór. Właściwie to nie wiem, czy się cieszyć, czy płakać. Bo tutaj pewnie będą nietoperki, zombiaki. Au! O fuck.
Szepnij tylko jedno słówko, a wyciągnę cię stamtąd.
Och, daruj sobie ten dramatyzm. Czego chcesz?
Klejnot Armii, po prostu powiedz, że mi go dasz. Czy będę zmuszony naparć się widokiem twojej śmierci, gdy rozpłyniesz się w tej czarnej pręgi.
Ja pierdzielę helikopter. Ale fajnie.
Masz 10 sekund.
A, zgasło.
Odpieprz się! Teraz zostawię wam coś do przemyślenia.
Wow. No to jest idiota. Jakbyśmy wpadli do tego, to przecież nikt by nie odzyskał klejnotu. Prawda? Wow. Szybciej. Co ty robisz? O.
Kurde. What the fuck? What the fuck? Kurde, coraz szybciej zaczął latać. Wow. Muszę wskoczyć na jedno z tych gówien pewnie. Nie, kurde. Co ja mam z tym zrobić?
<laughs> Miło się spaceruje po parku, a jak posłuszny, mój pies mógłby się od ciebie uczyć.
Sukin synu, ja cię... W porządku, wygrałeś. Opuść tę pieprzoną linę. To już!
Ja pierdzielę. Wow.
Zmęczył mnie ten pościg z tobą, Carnby. Powinieneś od dawna nie żyć.
Przykro mi, ale punktualność nie jest moją mocną stroną.
Daj go! Proszę!
Nie tak szybko, najpierw chcę poznać odpowiedzi.
Nie igraj ze mną, chłopcze!
Dlaczego chcesz klejnot, jeśli jest przeklęty? Co ze ścieżką światła?
Klejnot zasługuje więcej niż tylko niedorzeczną przepowiednię. Szczęśliwe zakończenia są dla idiotów. Do diabła z rodzajem ludzkim. Urodziłem się, by nosić ten kamień. Reszta to nie twoja sprawa.
Wow. Oh fuck. O ja pierdzielę. Sorki, że przerywa, ale to naprawdę nie zależy ode mnie. Wow. Normalnie helikopter już by dawno wybuchł, ale nieważne. Oho. Normalny człowiek dawno by zginął. Normalny człowiek... Normalnemu człowiekowi dawno by się podpaliły od tego ręce zapewne. Ale to nie jest normalny człowiek. Mamy 100 lat i jesteśmy młodzi jak ja. Dobra. Ale resztę zrobimy w kolejnym odcinku, ponieważ to już jest koniec tego epizodu. Tak więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do zobaczenia następnym razem, kiedy pójdziemy. Właściwie to nie wiem, co robić. Walczyć z wielkim przerośniętym nietoperkiem, z wieloma zębiskami. Dobra, nieważne, nie przedłużam na razie, papa. Pa.